Jest taki pełnowymiarowy spektakl. Dźwięki w zasadzie same przetwarzają się w obrazy w głowie, i, a ten obraz, który jest wyświetlany na ekranie, tylko potęguje jeszcze właśnie te obrazy, które się tworzą w naszej głowie. Także energia, która bije od, od instrumentów, od muzyków, od dyrygenta, nie daje spokoju, po prostu nie pozwala nogą <laughs> ustać, usiedzieć w miejscu. No, jest wszystko w tym spektaklu. Wrażenia, emocje, łzy wzruszenia mieszają się z, z perlistym śmiechem. Myślę, że długo jeszcze nie zobaczymy w Paryżu nic piękniejszego niż to, co dzisiaj widzieliśmy.
No, byłam zaskoczona, bo zwykle muzyka filmowa, jakby e, film ma pierwszeństwo nad muzyką, a tutaj zadziało się coś dosłownie odwrotnego. Muzyka nas zaniosła w stronę filmu i ten, te, te, te światy zaczęły się przenikać i tak jak powiedziałam, teraźniejszość z przyszłością, e, literatura z muzyką, ze sztuką. Jest to niesamowite osiągnięcie. Uważam, że możemy pokazać, że nasza sztuka dawna, którą gdzieś tam mamy w głowie jako lektury, trochę takie w, gdzieś tam w, w bibliotekach, na półkach, są tak bardzo żywe, to są tak bardzo bliskie i nam, a więc uważam, że to było wspaniałe wydarzenie.
Dont, euh, dont chaque individu est confronté euh, d'un point de vue cadre social et, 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 et traditionnel.
Mogę powiedzieć, że jest to dzieło dość uniwersalne w tym sensie, że porusza tematy, z którymi każdy człowiek się spotyka.
Donc euh, voilà, on retrouve les grandes thématiques de Shakespeare, Puccini, l'amour impossible.
Z perspektywy ram społecznych i tradycyjnych. Znajdujemy tutaj wielkie tematy Szekspira, Pucciniego, Niemożliwą miłość.
Et je pense que l'on peut dire que, je pense que la thématique de l'amour, peut-être que c'est en fin de compte ce qui nous touche euh, le plus et ce que l'on retient le plus de notre, de notre propre existence.
Myślę, że można powiedzieć, że tematyka miłości. Może to jest ostatecznie to, co najbardziej nas porusza i co zapamiętujemy najbardziej z naszego własnego życia.
Je pense. C'est pour ça qu'on qu'on est, euh, qu'on est aussi touché.
Uważam, że to dlatego jesteśmy tak poruszeni, a to połączenie różnych form artystycznych sprawia, że jest to bardzo immersyjne doświadczenie, mając jednocześnie wszystkie te elementy na żywej scenie.
Et donc cet ensemble de créations artistiques fait aussi que du coup c'est une expérience très immersive pour le coup, d'avoir tous ces éléments. Euh...
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że Instytut Polski może być współorganizatorem tego wyjątkowego wydarzenia, czyli koncertu z muzyki do filmu Chłopi, naszego kandydata do Oscara. Współpracujemy przy tym koncercie z Lukiem Rostkowskim i z REBELBABEL Film Orchestra. Także jest to wydarzenie, które organizujemy w ósmej dzielnicy Paryża, w samym sercu miasta, w sali Gaveau, historycznej sali, którą znają wszyscy Paryżanie. Cieszymy się, że właśnie w sercu miasta może być obecna muzyka do filmu Chłopi.
Z kim gada? Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu winda, tu choc, choc i słucha, kto z kim gada.
Absolutnie jestem bardzo wzruszony i, i szczęśliwy, że mogłem przyjść i zobaczyć ten wspaniały koncert. Piękna muzyka, doskonałe, perfekcyjne wykonanie. Oczywiście film, którego niestety jeszcze nie, nie widziałem, pamiętam tylko starą wersję z Emilią Krakowską w roli Jagny, ale też jest to okazja, żeby, że tak powiem, pokazać kawałek polskiego folkloru i kawałek Polski, dziewiętnastowiecznej polskiej wsi Francuzom.
Ta muzyka jest tak dobrze połączona z tym. Dlatego jak tylko dowiedziałam się, że jest koncert, to od razu kupiłam bilety jak najszybciej, żeby dostać miejsce, ponieważ bardzo mi zależało, żeby móc przeżyć to jeszcze raz, a szczególnie na żywo z orkiestrą. To jest coś niesamowitego. To wydarzenie, które mogłam dzisiaj uczestniczyć. Udało mi się również przyjść z moimi dziećmi, które mogły to obejrzeć, ponieważ uważam, że film troszeczkę jeszcze są za, za mały na obejrzenie filmu, ale już na taki koncert już bardziej mogły przyjść, żeby posłuchać tej muzyki, bo to jest naprawdę wyjątkowe przeżycie. Ten kompozytor, który to stworzył, to jest niesamowity artysta. I też instrumenty, które były używane, to, to jest bardzo ciekawy temat, ponieważ tam poza tymi takimi tradycjonalnymi instrumentami polskimi typu akordeon, była też e, używana suka biłgorajska.
Młodzi. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu winda, tu choc, choc, oboje
Wielka siła młodej Polski. Wspaniała inscenizacja, wspaniały film klasyki polskiej literatury, naszego wielkiego noblisty. Wspaniała reżyseria, wspaniała scenografia, wspaniała muzyka. To zrobiło wielkie wrażenie na wszystkich osobach, które dzisiaj były w sali Gaveau. No taki był zamysł, taki był zamysł Instytutu Polskiego, aby sala była pełna dzisiaj i żeby głównie widzieli Francuzi. No bo oczywiście Polacy film Chłopi znają, natomiast ten film, a szczególnie muzyka, jeszcze we Francji nie jest dzisiaj powszechna.
Oczy milczy ból, ludzkie serce Fruna teraz ponad klasy, fruna ponad.
No, było fajne, takie, takie, no, takie emocje dawały to, no i no, um, takie wrażenie, że jesteśmy um, szczęśliwi i takie smutne.
Bardzo ładne, e, bardzo dużo było emocji, miłości. E, Czasami były s- takie smutne muzyczne a, e, muzyki, ale było bardzo ładne. S- Bardzo mi się podobało. Te dwa, jak bardziej jak śpiewali, to patrzyłam na orkiestrę, a jak e, tak, no to bardziej na ekran.
We're gonna make the bridges of culture, bridges of dialogue, and bridges of peace. We're doing it like that. Come on, put your hands up. Let's make the bridges of love and the big bridge between French and Polish culture.
No myślę, że, że w filmie tak naprawdę no, chyba szczególne są te, te, te utwory taneczne, te, te utwory, w których są tańce, bo, bo tu rzeczywiście łączy się ten cały taki mocny folkowy świat, gdzie jest ta energia właśnie tej izby, tej wspólnoty, biesiady, e, jakichś, jakichś rytuałów, e, trunków różnych chłopskich e, i, i, i tam, tam się dzieją rzeczy magiczne, ale chyba najważniejszą rzeczą w tym wszystkim są jednak emocje. Nie? Emocje są w tych, w tych relacjach, relacji Antka i Jagny, Boryny i Antka, to, to tam, tam się dzieją magiczne rzeczy w tych, w tych relacjach, więc jakby dla mnie no, bardzo kluczowy jest w ogóle ten temat główny, ten main theme, ten główny temat, który wymyśliłem, który pracowałem też wiele miesięcy, żeby ten temat złapać, żeby on, żeby on oddawał ducha tego filmu i na nim jest oparty właściwie cały film, także, także tu faktycznie ten główny jeden temat, który przetrwał, to jest temat tego, który się pojawia przy okazji Jagny, Antka, ta, ta ich miłość, bo tych tematów było bardzo dużo. Myślę, ja napisałem temat Boryna, temat Jagna, temat Antek, temat wieś i później się okazało, że właściwie no tak naprawdę musieliśmy dużo rzeczy odrzucać, bo tego było już za dużo i tutaj też wielka pomoc Jeffa Fostera, znakomitego realizatora z Londynu, z Air Studios, który robi hollywoodzkie produkcje, miksuje i mi pomógł, spędził ze mną kilka dni, pomagał, opowiadał mi o różnych rzeczach i to on mi da, dał taką wskazówkę, żeby uprościć to wszystko. Także no myślę, że, że ostatecznie najmocniejsze i tak, tak właśnie niosące ten film są, są te tańce i, i, i te motywy muzyczne z nich, które gdzieś tam ewoluują i przeplatają się. A oczywiście, że dużo polskiej muzyki, Sowa na gaju, pieśń kurpiowska, jeden z utworów Sowa na gaju, dwa pieśń kurpiowska, Nisko Słonko, to są rzeczy bardzo polskie, bardzo, bardzo istotne, ale też mieliśmy melodie jakieś bułgarskie, rumuńskie, ukraińskie, białoruskie, więc jakby dużo mamy takiego szerokiego przekroju słowiańskiej muzyki.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.